Witam serdecznie. Dziś chciałem pogad- powiedzieć, pogadać z wami o blokadach. Blokady na Facebooku to są różne takie potrzebne rzeczy, ale czasami, jeżeli nie potrzeba, to nie trzeba, ale zdarza się, że czasami trzeba blokady na Facebooku zrobić i na Instagramie. Ale czy blokady potrzebne na Instagramie są, czy na Facebooku, jak coś się na kogoś ze złości? Chyba nie. I jeżeli, jeżeli nie potrzebuję, nie potrzebujemy blokady na Facebooku albo na Instagramie, czy w ogóle, to nie potrzebujemy, bo blokady na Facebooku to w ostateczności, a jeżeli kogo, jeżeli kogoś ktoś nie lubi, to po prostu mówi albo nie zaprasza tej osoby, która dokucza. Bo uważam, że blokady na Facebooku to potrzebne są, jak, jak ktoś komuś coś złego robi, a ja uważam, że nikt złego nic nie robi. Dlatego, dlatego dla tych, którzy, dla tych, którzy są na Facebookach, na Facebookach czy na Instagramach, nie róbcie tego, gdy nie ma potrzeby. Nie blokujcie osób, które was lubią lub chcą się z wami skontaktować i pogadać i wyjaśnić, o co chodzi. Należy zapytać, o co chodzi i nie blokować. Dlatego chciałbym uczulić, znaczy yy, powiedzieć, że blokady na Facebooku oczywiście są potrzebne, ale nieraz, nieraz oczywiście nie. Bo należy, należy pewną sprawę wyjaśnić. Dlaczego blokujesz, dlaczego nie blokujesz, dlaczego chcesz zablokować, dlaczego, dlaczego jesteś zablokowany, bo wtedy ta druga osoba myśli, że coś złego zrobiła, a tak nie jest. Bo blokady na Facebooku, tak samo jak e, tak samo jak każdy Też potrafi zablokować, ale powiem tak szczerze, nie, czasami nie, niepotrzebne blokady są, czasami potrzebna jest tylko rozmowa, a nie blokady. Wyjaśnić, o co chodzi i nie blokować, bo wtedy ta druga osoba zastanawia się, czy złego coś zrobiła, czy nie. Ale czy blokada jest potrzebna, jak ktoś dokucza, czy nie? Bo ja uważam, że każda, każda sprawa jest do wyjaśnienia, nawet zanim zablokujesz, zanim coś złego napiszesz, bo, bo jeżeli ktoś ci mówi miłe, miłe rzeczy na ten twój temat, na przykład osoby, czy się podoba dziewczyna, czy nie, i porusza jej, yy, <clears throat> że tak powiem, na tematy intymne, to należy go, należy go blokować? Chyba nie. Należy mów, należy powiedzieć, na czym sprawa stoi, a i nie, nie mieć pretensji, że ktoś cię zablokował, to się zastanawia, co się dzieje z tą osobą i wtedy mu myśli, że co on zrobił coś złego, czy to ty, czy to ja, czy to każdy. Nie róbcie po prostu tej blokady, jak nie potrzebujecie, bo należy wyjaśnić sprawy, które was bolą, bo blokady są potrzebne, kiedy naprawdę coś złego się dzieje. A gdy tam normalnie piszecie, czy ktoś normalny pisze, kolega czy koleżanka na temat uczuć, to nie jest nic złego. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie.